Joanna Kurska przed sądem. Zadawano jej trudne pytania. Katarzyna Cichopek i Paulina Smaszcz od miesięcy pozostają w konflikcie. Aktorka pozwała kobietę petardę, oskarżając ją o naruszenie dóbr osobistych. Paulina Smaszcz niejednokrotnie publicznie ujawniała szczegóły swojego życia prywatnego, zwłaszcza w kontekście rozstania z Maciejem Kurzajewskim. Obie panie stanęły już naprzeciw siebie w sądzie w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. We wtorek, dwudziestego pierwszego października, odbyła się kolejna rozprawa. Tym razem zeznawała Joanna Kurska, była szefowa Kasi i Macieja z T V P. Na sali sądowej podczas jej zeznań, którym mogli przysłuchiwać się dziennikarze, padły zaskakujące i mocne słowa. Kolejna rozprawa w procesie Katarzyny Cichopek przeciwko Paulinie Smaszcz odbyła się we wtorek, dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Co ciekawe, tym razem żadna z zainteresowanych nie pojawiła się w sądzie. Aktorkę reprezentował jej pełnomocnik, ponieważ nie miała obowiązku uczestnictwa w posiedzeniu. Paulina Smaszcz, jak podają media, w tym czasie przebywała na urlopie. Nie musiały być w sądzie, za to miała zeznawać czwórka świadków, z Maciejem Kurzajewskim, Anną Muchą i Joanną Kurską na czele. Rozprawa Katarzyna Cichopek versus Paulina Smaszcz. Joanna Kurska zeznawała zdalnie. Posiedzenie rozpoczęło się z lekkim, dziesięciominutowym opóźnieniem, a na sali pojawili się wyłącznie prawnicy reprezentujący obie strony. Na liście świadków widniały znane nazwiska, Anna Mucha oraz Joanna Kurska. Aktorka nie mogła pojawić się w sądzie, ponieważ przebywała poza Warszawą, a żona Jacka Kurskiego mieszka na stałe w Stanach Zjednoczonych. Sąd zgodził się, by ich zeznania zostały złożone tego dnia w trybie zdalnym. Joanna Kurska zeznaje w sprawie Cichopek versus Smaszcz. Padły zaskakujące słowa. Joanna Kurska złożyła zeznania i odpowiadała na pytania prawników obu stron postępowania. To, co dzieje się ze strony Pauliny Smaszcz, uważam za absolutnie nieakceptowalne, skrajnie hejterskie i niegodne kobiety, matki oraz byłej żony.
Nigdy w moim życiu zawodowym ani prywatnym nie widziałam tak agresywnego i złośliwego zachowania, powiedziała na początku Joanna Kurska. Jak podkreśliła, duet Katarzyny Cichopek i Macieja Kurzajewskiego był wyjątkowy. Gdybym miała ich scharakteryzować, to powiedziałabym, że to najcieplejsza, pełna pozytywnych emocji para prowadzących P N S. Ich wydania oglądało się z ogromną przyjemnością. Postawiłam na nich, ponieważ mieli bardzo pozytywny wizerunek w mediach, tłumaczyła w sądzie była szefowa programu Pytanie na śniadanie. To było jeszcze przed publikacjami pani Pauliny Smaszcz, dodała. Cichopek bała się, że straci pracę, bo utrzymywała rodzinę. Po ich pojawieniu się w sieci, jak wspomina, prowadzący zachowywali się profesjonalnie, ale widać było, że mocno to przeżywają. Publikacje szczególnie dotykały Kasi. Z tego, co wiem, to ona utrzymywała całą rodzinę, bo jej mąż nie pracował. W jej oczach widać było strach o utratę pracy, mówi Kurska. Z tego, co słyszałam, plan Pauliny Smaszcz był prosty, zniszczyć ich wizerunkowo jako parę zawodową, tłumaczyła. Była szefowa Pytania na śniadanie, przyznała też, że do redakcji programu napływały skargi od widzów. Pisano, że Maciek okłamał żonę, a Kasia zabrała ojca dzieciom. Tworzono obraz Pauliny Smaszcz jako porzuconej kobiety z dziećmi na rękach. A przecież państwo Kurzajewscy rozwiedli się jeszcze przed tym, jak Maciek związał się z Kasią, zaznaczyła. Pytanie na śniadanie oglądają głównie kobiety, żony i matki, więc uderzenie w prowadzących było bardzo bolesne, bardzo, zeznawała Kurska, dodając, że po publikacjach Kasia i Maciej zachowywali się profesjonalnie, ale byli przygaszeni. Kurska ujawniła też, że do Komisji Etyki T V P wpłynęły wnioski o usunięcie Cichopek i Kurzajewskiego z anteny. Ówczesny prezes T V P, Mateusz Matyszkowicz, sugerował, by zdjąć ich z programu, ale nie zgodziłam się na to. Nie mogłam pozwolić, by para, która stała się ofiarą hejtu, została zdjęta, wspomina. Była szefowa programu przyznała, że nie była w stanie dokończyć kontraktu gwiazdorskiego dla Cichopek. Atmosfera wokół Kasi była zbyt napięta.
Wcześniej mieli po sześć wydań miesięcznie, po moim odejściu już tylko cztery. Stracili też inne produkcje, bo w telewizji, jeśli ktoś nie ma kontraktu gwiazdorskiego, zarabia tylko za konkretne odcinki. Kasia straciła większość źródeł dochodu, to strata rzędu osiemdziesiąt pięć do stu tysięcy złotych miesięcznie brutto. Kasia była jedną z największych gwiazd T V P, gra w najchętniej oglądanym serialu, a jej marka osobista jest wyceniana na dwieście pięćdziesiąt milionów złotych w zestawieniach Forbesa. Nie widziałam jednak Pauliny Smaszcz, dodała. Cichopek była roztrzęsiona i płakała. Kurska przyznała, że musieli ich wręcz reanimować po tym, jak wyjawili publicznie, że są parą. Proszę sobie wyobrazić, jaki stres towarzyszył im po każdej emisji programu. Mimo hejtu w sieci musieli prowadzić program z uśmiechem na twarzy. Po nagraniach Kasia często płakała, była roztrzęsiona, emocjonalnie wyczerpana. Zapraszałam ich wtedy do mojego gabinetu i wspierałam, zarówno jako szefowa, jak i jako człowiek. Zapewniałam, że dopóki ja kieruję P N S, nie stracą pracy.